A co tu się dzieje? Jakieś narzędzia, deseczki, maszyna. Już niedługo coś powstanie. Deseczki ucięte. Teraz poskręcać. Cztery deski krótkie, cztery dłuższe. Można składać konstrukcję do kupy. Hops, hops, raz, dwa i wyszło takie coś. Wygląda jak piaskownica, ale to nie będzie piaskownica. Agrowłókninka położona. Jeszcze tylko folię tutaj na te boki położyć. I jedziemy dalej. Folijkę mamy wyłożoną. Teraz tylko zrobić zasyp. I gotowe. No i robota skończona. Wyszedł taki warzywnik. Posadzi się ogóreczki, może coś jeszcze. I tyle. Dzięki za oglądanie.